Telewizja internetowa bialogardzianin.pl.
Piękna jest pani jesień, wrzosem zdobi ją wrzesień. Suknia utkana z babiego lata, wiatr wrzosowe włosy warkocze splata.
No więc pomysł jest z inicjatywy rodziców moich dzieci, to znaczy z klasy 5A w Szkole Podstawowej nr 5 w Białogardzie. Bardzo się cieszę z takiej inicjatywy. Nie jest to pierwsza inicjatywa. Będzie to zresztą kontynuowane w tym roku pod tak zwanym pod nazwą Cztery Pory Roku. Rodzice w ogóle są bardzo aktywni, bardzo wspomagają szkołę, pracę wychowawcy.
A ile zajmuje dzieciom takie przygotowanie do takiej scenki?
No jest to bardzo dużo pracy, bo samo ustawienie tej scenografii nie jest może tak czasochłonne jak przygotowanie tego w domu, czyli sporządzenie dekoracji, więc jest to około miesiąca, powiedziałbym tak ogólnie.
Czy dzieci wyrażają dużą chęć współpracy?
Oczywiście mam naprawdę bardzo dzieci zaangażowane, aktywne, które bardzo dużo czasu i chęci wkładają w wykonanie jakichkolwiek działań związanych tutaj z życiem szkoły, z właśnie taką aktywnością, jak dzisiaj zaprezentowana.
Przedstawienie było o jesieni i o lecie, że lato odchodzi, a teraz zaczęła królować jesień.
Jesteśmy rodzicami klasy 5A ze szkoły podstawowej numer 5 i wspólnie z wychowawcą i z dziećmi podjęliśmy właśnie wyzwanie, żeby zrobić przedstawienie pod tytułem Cztery pory roku. Najpierw z okazji, że dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni, więc wystawiliśmy przedstawienie pod tytułem Jesień. Dekoracje oczywiście robiliśmy sami, stroje sami. No, w każdym bądź razie bardzo duże zaangażowanie było rodziców w tym przedstawieniu, no i również dzieci. Tekst napisała tutaj właśnie pani, jedna z mam.
Pani Danusia Ignacik.
Pani Danuta Ignacik.
Skąd się wziął pomysł na napisanie takiego scenariusza?
To tak wyszło od nas jakoś tak spontanicznie. Coś kiedyś żeśmy mówili,
Ten pomysł narodził się po przedstawieniu Prima Aprilis. Tak, 1 kwietnia.
gdzie właśnie też było przedstawienie
Ale z udziałem rodziców.
na temat właśnie szkoły, no i nawiązujące właśnie do 50-lecia i od tamtej pory.
Był taki niedosyt.
Nie, tak.
<laughs> Niedosyt tego wszystkiego. Odkryliśmy parę po prostu talentów W naszej klasie i razem wspólnie postanowiliśmy kontynuować tak jakby.
Postanowiliśmy tak napisać następne, kontynuować właśnie nasze. Tak.
A takie właśnie przedstawienia to również takie dzieci jakoś integrują, jednoczą, właśnie umią współpracować ze sobą, ale również integrują rodziców.
Integrują, jednoczą.
Rodzice się włączają w pomoc, każdy coś, jakiś pomysł podrzuci. Także jest naprawdę...
Współpraca z wychowawcą przede wszystkim też bardzo miła.
Tak, tak.
No i ze szkołą teraz już.
I ze szkołą, tak, szkoła.
Tak, i dzieci nawet bardziej śmielej do wychowawcy w takich wypadkach. Tak, są otwarte, podchodzą, rozmawiają, także polecam innym klasom, szkołom, bo to jest naprawdę coś wspaniałego.
Same plusy.
Same plusy.